Cześć, tu Jagoda Soboń.
I Bartek Gołąbek.
A to jest przepis na ruskie.
Czyli rozmowa o kulturze i kuchni wschodu.
Молодец, за тебя, дорогой. Давай, давай. Картошечку. Кому заливного, кому? Кому языка? Языка. О, Нюр, иди сюда. Я против.
No dzisiaj będzie o blinach. To jest chyba fundament fundamentów, jeśli chodzi o rosyjskie charakterystyczne potrawy. Ja tak uważam przynajmniej.
No mi się wydaje, że za każdym razem jak zaczynamy ten podcast, to padają <laughs> słowa fundament fundamentów albo podstawa rosyjskiej kuchni, więc może po prostu sprecyzujmy, że ten podcast jest o fundamentach rosyjskiej kuchni, a więc bliny musiały się tu na pewno pojawić.
No bo tak było z pielmieniami. Tak, tak. Tak jest. No więc bliny, tak, tak. Dzisiaj będzie o blinach, czyli o naleśnikach, jak chcą niektórzy, ale nie, nie, to nie jest takie proste, jak wszyscy tutaj by myśleli. Te rosyjskie naleśniki, zwane blinami, mają bardzo jednoznaczną historię, jak się wydaje, taką jak na całym świecie wszystkie tego typu potrawy mają.
No tak, więc jedna wersja tej historii e, m, mówi o tym, że e, nazwa tej potrawy pochodzi prawdopodobnie od rosyjskiego słowa mlin, czy co oznacza mleć. Zatem uważa się, że bliny pojawiły się w wersji podstawowej w momencie, kiedy zaczęto mielić mąkę i pojawiły się młyny.
No bo to jest bardzo mączna potrawa. Bez mąki, drodzy nasi, nie zrobicie blinów po prostu. <laughs> Taka jest tutaj opcja.
Zgadza się.
Druga koncepcja pochodzenia nazwy i w ogóle tej potrawy to jest już bardziej taka technologiczna wersja opisu, bo wygląda na to, tak twierdzą niektóre źródła, że bliny jako takie lub jako pewnego rodzaju taki, taki egzotyczny produkt uboczny pewnego, pewnego przygotowania pewnej potrawy powstały jako taki zostawiony w piecu kisiel owsiany, na którym, mówimy o piecu oczywiście rosyjskim, a to są bardzo takie poważne, ciężkie konstrukcje, bardzo gorące, opalane oczywiście naturalnie, więc zostawiony w piecu ten owsiany kisiel najpewniej na jakimś takim, no pewnie rondelku żeliwnym myślimy, albo na jakimś garnuszku, tak.
No albo o garnku żeliwnym.
On otrzymał taki spieczony kożuszek i okazało się, że ten kożuszek jest słodkawy, ma ten taki posmak delikatnie, jakby to powiedzieć, chyba piecowy. No i zaczął smakować <laughs> ludziom.
No, po prostu gluten w każdej postaci, pieczony.
O, gluten w każdej postaci.
Pyszka.
Tak jest, pyszka, każdemu smakuje. Te bliny, drodzy Państwo, drodzy nasi słuchacze, miłośnicy glutenu, dzisiaj rozpatrzymy na kilka różnych wariantów. Czasami też jak zwykle w naszych podcastach o jedzeniu ze wschodu, o jedzeniu rosyjskim, czy też aspirującym do, nazwy, do, tego, do tej nazwy, że ono jest rosyjskie, opakowujemy też w różnego rodzaju kulturowo-historyczne konteksty, więc jeden pierwszy, bo jak to pierwszy ruch zawsze w tego typu sytuacji możemy już od razu wprowadzić, jest taki frazeologizm, pierwszy blin komom, czyli pierwszy blin jest zawsze nieudany, można by rzec. Pierwsze koty za płoty, pierwsze śliwki robaczywki, coś tego typu. No więc ta potrawa rzeczywiście jest dosyć prosta w swoim takim wymiarze, jeśli chodzi o przygotowanie, ale przy tak wielu różnego rodzaju koncepcjach i podejściach do przygotowania tego naleśnika, no może się okazać być też pewnego rodzaju wyzwaniem.
Zgadza się. Zgadza się, tym bardziej, że jest to potrawa robiona tradycyjnie na drożdżach. Z tym też jest związane wiele kontrowersji, do których później przejdziemy. Natomiast no, z drożdżami też trzeba wiedzieć, jak się obchodzić, żeby tych drożdży nie zabić, nie zamordować, ale żeby też je za- zaaktywować.
Bo to żyjące stworzenie jest te, te drożdże, o czym mało kto może nawet wiedzieć i pamiętać.
Mm.
Pamiętajmy o tym.
Tak, ale nie tak żyjące jak zwierzęta, więc spokojnie weganie możecie używać.
Proszę bardzo, to jest dobra, <laughs> dobra informacja dla wszystkich wegan słuchających drożdże.
Eee... <laughs>
Okej, nie są to zwierzęta, nie są to nam bliskie, bliskie naszemu sercu stworzenia.
Tak, no, istniała nawet taka legenda w takich dawnych domach e, tradycyjnych gospodyń, które jak przygotowywały ciasto drożdżowe, to ono powstawało w tajemnicy. W zasadzie żaden z, każdy z domowników musiał opuszczać dom lub musiał opuszczać przynajmniej kuchnię, w której to ciasto było robione, e, dlatego że nie można było na to ciasto patrzeć, nikt nie mógł go oglądać, bo istniała taka legenda, że jeżeli że wystarczy na nie popatrzeć, to ciasto po prostu nie wyjdzie, nie urośnie, zrobi się zakalec.
Wydaje nam się, że to wynikało z tego właśnie, że była relatywnie niska jeszcze wtedy świadomość, dlaczego w ogóle te drożdże dają ten efekt, który jest tak bardzo pożądany w kuchni, prawda?
Tak. Ale też no, ciasto drożdżowe bywa kapryśne. Wydaje mi się też, że po prostu gospodynie no, lubiły sobie dopowiadać pewne rzeczy i, i, i dawać legendy do, ta, tam, gdzie ich nie, nie potrzeba. No, a co do kontrowersyjności drożdży, to w polskim internecie wszędzie znajdziemy informacje na temat tego, że jest to potrawa z mąki pszenno-gryczanej i z drożdży. Natomiast jeżeli wejdziemy w internet rosyjski, to tam już pojawiają się różne informacje i większość tradycyjnych przepisów jest jednak na e, proszku do pieczenia czy sodzie, czyli jakby nowocześniejszym wynalazku.
Mhm. Otóż to. Mhm.
I teraz...
Tak faktycznie jest.
E,
Dużo żeśmy tych różnego rodzaju przepisów obejrzeli i absolutna większość w ogóle nie podejmuje tematu drożdżowego ciasta, tak?
tak.
Ale są pewne techniki i sposoby, żeby, jak wiesz ty najlepiej tutaj wśród nas, żeby trochę obejść kwestię drożdży, ale jednocześnie uzyskać zbliżone do drożdżowania, do, do tego wyrastania w drożdżowym ciepełku i w drożdżowej akcji właśnie ciasto. Więc dla takiego, zacznijmy od takiego przepisu zupełnie podstawowego, można byłoby rzec, co jest potrzebne do dobrych blinów, oprócz dobrego nastroju w kuchni, bo to zawsze. Więc trzy jaja, mówi jeden z przepisów, dwie łyżki stołowe cukru, ćwierć łyżki herbaty, łyżeczki w zasadzie takiej herbacianej, jak się mówi po rosyjsku, czyli ćwierć łyżeczki soli, pół litra mleka, sporo, to jest na spore, myślę, dosyć taki, no stopkę, jak się mawia, blinów, dwieście dwadzieścia do dwieście pięćdziesiąt gram mąki, no i dalej wchodzi soda albo proszek do pieczenia, tak? Bo tutaj mamy ekwiwalencję, ćwierć łyżeczki, no i dwie, trzy stołowe łyżki oleju do tego, żeby te bliny, te naleśniki, jakby ktoś chciał powiedzieć, już bardziej dryfując w kierunku tych międzynarodowych asocjacji, no po prostu się dobrze mogły usmażyć.
Tak. Ja może jeszcze wspomnę uzupełnię, dlaczego sodę i proszek do pieczenia możemy używać wymiennie.
Hmm?
No, nie do końca możemy wymieniać je, używać ich wymiennie. Natomiast no, soda i proszek do pieczenia to jest w zasadzie to samo. Tylko że soda to jest po prostu nieaktywowany proszek do pieczenia. I jeżeli chcemy go użyć w przepisie, to musimy, żeby zaaktywować tą sodę, żeby nam zaczęło ciasto rosnąć, dodać do tego przepisu coś kwaśnego. I nie chodzi mi tutaj o cierpką i o, o przepraszam, kwaśną cytrynę, ani o, nie wiem, kwaśne żelki, tylko chodzi o produkt, który ma po prostu kwaśne P H. Więc możemy dodać nawet, nie wiem, zamiast cukru białego cukier trzcinowy i już uzyskamy tą kwaśność. Albo na przykład yy, yy, tak, no, ma ten, ma ten kwaśny odczyn P H.
Bo cukier trzcinowy jest kwaśny?
Ja nie...
To się trochę kłóci w takim bardzo potocznym wyobrażeniu, prawda?
Yy, tak, tak.
Że cukier powinien być słodki, a jednak jest też i kwaś, kwaśny.
Dlatego, dlatego właśnie mówię, że to nie chodzi o, ta, o taką kwaśność yy, smakową, tylko bardziej o to, co jest kwaśne.
Odczyn. Mhm. Odczyn.
Odczyn, właśnie.
Mhm, mhm, mhm.
Możemy na przykład dodać, nie wiem, trochę octu, albo możemy dodać trochę śmietany, albo no cokolwiek. Wydaje mi się, że nawet w mleku to znajdziemy. E, no i tylko, że tak, moim osobistym zdaniem ten przepis na te bliny nie różni się w zasadzie y, od przepisu na jakiekolwiek inne placki pszenne, więc ja bym tego blinami nie nazwała.
No właśnie, no właśnie.
E, dlatego też przychodzę z pomocą i chciałabym e, Pokazać Wam trochę, moim zdaniem, bardziej tradycyjną, o ile wiem, czym jest tradycyjna kuchnia rosyjska, recepturę. I będziemy używać mąki nie tylko pszennej, ale też gryczanej. I tutaj zacznę wymieniać składniki. trzy czwarte szklanki mąki gryczanej, jedna druga szklanki mąki pszennej, jedna łyżeczka drożdży instant. Zamiast drożdży instant możemy oczywiście użyć drożdży świeżych, tylko w tym przypadku trzeba będzie zrobić zaczyn. siedem gram drożdży instant to piętnaście gram drożdży świeżych.
Hmm.
<laughs> Zapamiętajcie to na zawsze.
To tak, można jeszcze cofnąć raz piętnaście sekund. siedem gram drożdży świeżych to ile?
To piętnaście gram. Yy, nie, odwrotnie.
Odwrotnie właśnie.
Odwrotnie! No nieważne.
<laughs>
Tak czy siak, yy, żeby zrobić zaczyn, do tego dwie łyżeczki cukru, jedna szklanka ciepłej wody. Pamiętajcie, że woda ma być ciepła, ale nie gorąca, bo inaczej zabije drożdże. Jedna łyżka zmielonego siemienia lnianego wymieszana z trzema łyżkami wody i odstawiona na bok, to dla wegan. Jeżeli nie jesteście weganami, wystarczy dodać jedno jajko, jedna łyżka oleju i szczypta soli.
Tak, a Jagoda jest wegetarianką, a nie weganką, więc jajo jest okej.
Zgadza się. Jajo jest okej. Eee, tak, jeżeli macie problem z mąką gryczaną, nie możecie jej dostać albo Wam się nie chce, to oczywiście możecie też użyć mąki pszennej, żeby to wypełnić. Gryczana po prostu daje trochę inny smak, trochę inną konsystencję. E, żeby przygotować rozczyn, tak jak już wcześniej mówiłam, e, proponuję skruszyć drożdże do wody, do tej szklanki ciepłej wody, dodać łyżkę cukru, dodać łyżkę mąki z tego, co sobie już wcześniej przygotowaliście i po-, wymieszać i poczekać dziesięć minut. I wtedy drożdże powinny zacząć bulgotać, powinny zacząć lekko się unosić i można kon-, robić ciasto. I ciasto robimy w taki sposób, że mieszamy wszystkie te składniki.
To jest mokre ciasto.
E, tak, to jest ciasto o wiele bardziej wilgotne od takich tradycyjnych ciast drożdżowych na drożdżówki, jakie możemy y, znać z, z własnej kuchni.
Mhm.
Ale niemniej, tak jak i w przypadku drożdżówek, to ciasto przykrywamy, odczekamy godzinę, aż ono podrośnie i dopiero wtedy rozpoczynamy smażenie. Do smażenia najlepsza jest patelnia żeliwna. Patelnia żeliwna jest najlepsza do wszystkiego, e, moim zdaniem.
O, proszę.
E, natomiast no, jeżeli nie mamy, to oczywiście możemy użyć zwykłej patelni, jaką mamy w domu, e, tylko po prostu żeliwna trochę lepiej operuje ciepłem.
Zatrzymajmy się na chwilkę przy patelni i przy żeliwie, bo taki tradycyjny zupełnie przepis, zupełnie, absolutnie średniowieczny na bliny i zresztą pozostał wciąż w języku rosyjskim, oznacza wprowadzanie tego ciasta do pieca, a nie wygrzewanie na leżakowanie na patelni, tak?
Mhm.
Więc pieć bliny, mówi się o tym, więc jak to wyglądało technicznie? No, najprawdopodobniej w tych piecach tradycyjnych przygotowywano takie miejsce puste, dookoła rozgrzewano polana, no, na przykład brzozowe albo inne, i tam wprowadzano na jakimś też polanie, bo o to tutaj chodzi, taka specyficzna to jest konstrukcja te, te, to ciasto, żeby ono się na nim opiekło, wypiekło. Ciasto, jeśli byłoby wkładane na żeliwne naczynie, tak jak to już teraz omawiamy w naszych współczesnych realiach, no to ono powinno być wysmarowane tłuszczem, czy też nie?
Powinno.
Jeśli, ale jeśli masz już, wiesz, w cieście trochę tego oleju, bo niektóre przepisy o tym mówią, że olej roślinny już jest w cieście. Czy, czy to nie jest najlepsze rozwiązanie, twoim zdaniem?
E, Ja myślę, że to nie ma żadnego problemu, żeby dodać olej do ciasta, natomiast jeżeli je smażymy, to ja proponowałabym choć odrobinę dać tego tłuszczu na patelni, dlatego że no, może nam po prostu to ciasto przywrzeć i wtedy będzie masakra.
Mhm.
Jeszcze jeżeli mówimy o cieście drożdżowym, to nam się po prostu, no zrobi się z tego jedna wielka katastrofa.
Mhm.
Na tej patelni będziemy musieli to zdrapywać, co na pewno nie będzie ani przyjemne dla patelni, ani dla nas.
Mhm.
E, dlatego no, ja nie widzę powodu, żeby te, tego tłuszczu tak naprawdę unikać. Tym bardziej, że z tego, co widziałam jeszcze w naszych przedpodcastowych notatkach, to nawet e, kiedy te mm, początkowe bliny były pieczone, to one też były pieczone w żeliwnym naczyniu, które wcześniej było wysmarowane tłuszczem. Tak samo jak pieczemy jakiekolwiek inne ciasta, to też zwykle formę obkładamy albo papierem do pieczenia, albo smarujemy tłuszczem.
No tak. To prawda.
Więc ja bym nie unikała jakoś przesadnie. No jeżeli dodamy faktycznie ogromną ilość oleju do ciasta, bo ciasto będzie to zakładało, po czym w dalszych instrukcjach w tymże przepisie zobaczymy, że nie ma nic na temat smarowania tłuszczem patelni, to myślę, że możemy to odpuścić i jeżeli nam nie wyjdzie, no to widocznie jest to kiepski przepis.
To, to okej. Tak, bo jest jeszcze temat związany z, ze ściankami przy tych patelniach, naleśnikówkach tak zwanych, czy naleśnikowych. Czy to ma znaczenie twoim zdaniem, czy w ogóle chyba się nie trzeba tym jednak przejmować?
To znaczy
Jaką masz patelnię, to tak robisz, bo tutaj specjaliści twierdzą, że niskie ranciki, niskie te obrzeża patelni pomagają naleśnikom i blinom w tym rozumieniu rosyjskim również.
naleśnikom oczywiście tak, ale jeżeli mówimy o takim naleśniku krepes, takim bardzo cienkim naleśniku, który no, generalnie o wiele łatwiej jest go usmażyć na patelni, która ma cienkie ranty, jest nią łatwiej manewrować i lepiej się po prostu na takiej pracuje.
Mhm. Mhm.
Natomiast w przypadku placuszków jakiego różnego rodzaju, nie tylko blinów, ale jakichkolwiek innych placuszków, czy to drożdżowych, czy pancake'ów, czy czegokolwiek, ja osobiście nie zauważam żadnej różnicy. Ale ja też nie pracuję z takim ciastem na co dzień w takiej kuchni, po prostu w pracy, więc nie zrobiłam, nie robię ich studziennie, więc też nie do końca czuję się w pozycji, żeby mówić o tym, czy to jest wygodniejsze, czy nie.
Mhm.
Bo ja robię to raz na jakiś czas od święta, więc ja nie czuję takiego, ja po prostu nie czuję zmęczenia rąk robiąc to jakby przemysłowo, na, na większą skalę.
Bo tu może chodzić... Wiem. Jasne. Bo to nie musi chodzić, mhm, to nie musi chodzić o poziom wysmażenia tego ciasta, tylko po prostu o wygodę też w produkcji, prawda? I to, to już jest zasadnicza różnica, jeśli chodzi o podejście do sprawy.
Mm, tak, tak.
Przypomnę też przy okazji, bo jeśli chodzi o kulturowe aspekty obecności blinów, w przestrzeni rosyjskiej, to przede wszystkim kojarzą się one współcześnie i tak się też w dydaktyce, w edukacji tak się o tym mówi, że one są nieodzowną częścią tak zwanej Maslenicy, czyli przejścia, transferu między zimowym okresem a wiosennym. No ale one są też mega kaloryczne przecież, no bo nie da się tego uniknąć przy tym produkcie, zwłaszcza jeśli za moment dodamy jeszcze kwestie związane z dodatkami do nich.
Tak, no to tak jak każdy produkt w zasadzie pszenny i produkt taki, no, no pszenny, no glutenowy, no one są niestety dosyć kaloryczne, to, to są też zwykle węglowodany, na całe szczęście nie tłuszcze.
Mhm.
Natomiast no, no, no raz na jakiś czas oczywiście, że można sobie pozwolić, a nie mówiąc już o, nie mówiąc już o tym, że wydaje mi się, że właśnie w tamtych czasach, kiedy w zimie y, tak naprawdę tego jedzenia brakowało, bo nie było sezonu na nic warzywnego, owocowego, też ludzie potrzebowali siły, y, to wydaje mi się, że no, produkty pszenne nie bez powodu są tak popularne zarówno w kuchni rosyjskiej, jak i polskiej.
E no pewnie, no jasne. Do tego zachęcamy oczywiście. Mhm. Tak jest.
No bo po prostu no, nic innego na zimę nam nie zostaje.
Jasne, ale z drugiej strony, jeśli przyjrzymy się tym dodatkom, które się do blinów stosuje, to mamy w rosyjskim wariancie takie dwa, wydawałoby się, magistralne tematy. Pierwszy z nich, prosty relatywnie, to jest śmietana, bliny ze śmietaną.
Mhm.
Drugi, bardziej wyrafinowany, trochę bardziej wymagający, to są bliny z ikrą, czyli z kawiorem. No i one oczywiście różnią się od siebie. Można też mieć, jak często się podaje w lepszych miejscach, w restauracjach, no wybór po prostu, które z dodatków będą wybrane przez stołujących się. To ma się w różnych pojemniczkach różne dodatki. Można też to oczywiście mieć na słodko. Śmietana. Zacznijmy od tego, bo według mnie najprostsze przepisy się najlepiej realizuje. I wszyscy, którzy już kiedykolwiek mieli okazję połączenia tego właśnie smakowego, takiego trochę kwas, kwasowato, kwas, kwaskowatości śmietany plus tego ciasta takiego jednak no, aromatycznie słodkiego też w dużej mierze, rozumieją, jak to może fajnie ze sobą współgrać.
Mhm. Zgadza się.
Problem pewien mógłby zaistnieć u osób, które chciałyby spróbować albo nawiązać do tego smaku, a są weganami. Co ze śmietaną?
Śmietana to jest bardzo prosta sprawa i bardzo tania sprawa. Nie trzeba wydawać milionów pieniędzy na wegańskie śmietany dostępne w supermarketach.
Hmm. A są takie.
Yy, są takie.
Mhm.
No to jest wersja dla leniwych oczywiście, ale żeby zrobić taką domową śmietanę, to należy sięgnąć po nasiona słonecznika, które są naprawdę bardzo tanie yy, i bardzo łatwo dostępne. Wystarczy wziąć nasiona słonecznika, przypuśćmy sto gram, i namoczyć go w wodzie. Najlepiej zostawić go na noc, na całą noc w wodzie i dopiero rano wrócić do robienia dalsze, dalszego procesu śmietany. Później ten na, na słonecznik należy odsączyć z tej wody, przepłukać go jeszcze pod wodą, żeby wypłukać jakieś tam ewentualne mm, brudy, które mogły się dostać do środka. Wszystkie składniki trzeba umieścić w blenderze lub ewentualnie sięgnąć po blender ręczny i zacząć je miksować. Do tego dodajemy jeszcze sto mililitrów wody, pięćdziesiąt mililitrów oleju, dodajemy trochę soku z cytryny, sok z połowy cytryny przypuśćmy, żeby było trochę takiej kwaśności śmietany i troszeczkę cukru, no do smaku po prostu, oraz soli.
Mhm. Kolor będzie y, jak trzeba?
Kolor będzie śmietanowy, będzie, będzie nieco, będzie kremowy, będzie kremowy, ale tak, kolor będzie bardziej majonezowy niż śmietanowy.
Kremowy? Majonezowy? Mhm.
Faktycznie ta śmietana jest troszeczkę ciemniejsza.
Mhm.
Ja w ogóle bardzo polecam robienie takiej śmietany, bo to jest y, super zastępstwo do wegańskich przepisów. Bardzo często też jak gotuję dla swoich znajomych, którzy są weganami, to y, używam tej śmietany do robienia różnego rodzaju makaronów. Bo tak jak, nie wiem, robimy makaron z grzybami na przykład na śmietance trzydziestce czy trzydziestce szóstce, to zamiast tej śmietanki można też zalać taką śmietaną słonecznikową. I to naprawdę ma sens. Istnieją jeszcze takie warianty robienia tej śmietany, żeby całość tego później e, przełożyć na taką tetrową pieluchę i jeszcze wycisnąć, żeby ta śmietana była gładka i żeby nie znajdowały się w niej takie jakby kawałeczki tego słonecznika.
Mhm.
Natomiast mi osobiście to nie przeszkadza w ogóle.
Czuć ten słonecznik chyba, prawda? Ten słonecznikowy aromat, bo słonecznik to jest taka bardzo charakterystyczna, na, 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 nasionka są bardzo charakterystyczne, jeśli chodzi o zapach nawet, prawda?
Tak.
Czuć je w tej śmietanie słonecznikowej?
E, tak, trochę je czuć. Znaczy, no wiadomo, że to, wiadomo, że te wegańskie rzeczy nigdy w stu procentach nie będą smakować e, jak te rzeczy e, niewegańskie, tym bardziej, jeżeli robimy je u siebie w domu, no bo oczywiście jest mnóstwo już w tym, w tym momencie.
Trochę czuć. No jasne. Ale też nie o to chodzi przecież w tej sprawie.
Tak, tutaj chodzi tylko o to, żeby sobie jakoś pomóc i żeby, żeby to przybliżyć jakoś do oryginału, ale e, właśnie mm, teraz e, taka myśl mi naszła, że warto jest moim zdaniem w wegańskiej kuchni szukać nie tego, żeby te smaki były łudząco podobne do tych niewegańskich, tylko może nowych smaków.
Naśladowały? Mhm.
I to jest też taki trochę apel do kucharzy, którzy na co dzień jedzą mięso, ale pracują w miejscach, gdzie muszą wymyślić jedną czy dwie rzeczy do karty.
Mhm.
Nie myślcie o kotletach sojowych i o y, jakby Beyond Meatach i o, y, nie wiem, wege parówkach, tylko pomyślcie o tym, jak y, tego gościa zainteresować tym smakiem. To nie musi zawsze łudząco przypominać y, tego, co znamy z tego niewegańskiego życia. Może być zbliżone, ale mieć równie ciekawy, nieco inny smak, więc ta śmietana jak najbardziej polecam, bo jest tania, bo jest stosunkowo szybka do zrobienia, jeżeli zapamiętamy, żeby namoczyć wcześniej słonecznik.
No jasne. Mhm.
I no, można ją używać naprawdę uniwersalnie.
To jest ważny apel Jagody do kucharzy świata. <laughs> Nie oszukujcie siebie sami też przede wszystkim.
Tak.
Zamykacie sobie drogę do fajnego rozwoju, swojego pomysłu na, na to, jak można przygotować jedzenie. I tak jak powiedziałaś, absolutnie popieram w pełnej rozciągłości zainteresować mięsożerców takich jak ja czymś ciekawym, nowym. Dlaczego ja? Ja nie lubię specjalnie być rzeczywiście tak trochę naciągany na to, że będę jadł teraz schabowego, który jest schabowym sojowym.
Bo ja przecież doskonale wiem, wybrałem świadomie, że to jest sojowy kotlet, więc dlaczego muszę cały czas tą analogię smakową gdzieś prowadzić? Nie lubię tego, szczerze ci powiem.
Znaczy, ja generalnie trochę rozumiem tą analogię smakową. Ja nie jestem tą osobą, która na tym poziomie takim, yy, nazw- bo jest dużo kontrowersji związanych właśnie z tym, z tymi nazwami, nie? Na przykład, nie wiem, parówki sojowe to nie są parówki, bekon to nie jest bekon.
Tak, bekon, bekon jakiś wegański, tak, tak. Mhm.
Ja nie mam z tym problemu, bo ja jestem wegetarianką, więc ja na co dzień nie jem mięsa.
Mhm. No tak.
Więc ja jak mówię, że idę po parówki, to dokładnie wiem, o czym myślę. Rozumiem, że osoby mięsożerne mogą mieć z tym problem, ale te produkty nie są skierowane do nich. No, no tak po prostu jest.
Po prostu. Tak jest.
A jeżeli jesteście mięsożercami, którzy raz na jakiś czas chcą odpocząć od mięsa, to naprawdę polecam sięgać do, do po prostu świeżych produktów, które na co dzień możecie przerobić w coś fajnego. Nic mnie tak nie irytuje, jak to, że idę do restauracji i na śniadanie dostaję wege kiełbaski węgierskie zamiast jakichś fajnie zamarynowanych i zapieczonych boczniaków albo nie wiem, innych produktów ciekawie zrobionych, po prostu warzyw, owoców.
Cevapcici wegańskie. <laughs> Tak, tak.
Jest naprawdę dużo pola do popisu. Nie trzeba zawsze sięgać po gotowce.
Tak jest, jest tam dużo prawdy, więc to też na przykład jest dobra droga dla fleksitarian, którzy próbują się gdzieś zmieścić pomiędzy albo próbują eksperymentować, nie, nie chcą się zamykać w jedzeniu mięsa, a może w przyszłości w ogóle od niego odejdą, więc no, patrzcie na to życzliwie w miarę możliwości. Teraz jesteśmy oczywiście w nadprodukcji żywnościowej na świecie, przynajmniej w tym naszym świecie, w którym my jesteśmy obecni i w tym regionie, więc faktycznie jest tutaj spory, spory wybór. Wrócę jeszcze do kawioru, czy, czy też do ikry, jak się mawia z rosyjska, bo to jest bardzo ciekawy temat i tutaj też można oczywiście postarać się o zamienniki, a w Związku Radzieckim w ogóle to już się postarano o ten zamiennik dawno temu i też próbowano różnego rodzaju chemicznych rozwiązań, żeby no, ludzie mieli to poczucie, że odwołują się do przeszłości. Paradoksem historycznym jest to, że ci, którzy korzystali z dobrodziejstwa obecności Morza Kaspijskiego blisko, bo stamtąd pochodziły te kawiorowe produkty przede wszystkim, czy kawior z jesiotra, kawior czarny, no to oni jedli to tak naprawdę codziennie smarując swoje pożywienie jak masłem. Później to się oczywiście okazało być pewnego rodzaju ekskluzywnym produktem i dzisiaj rzeczywiście kawior potrafi osiągnąć gigantyczne, zawrotne kwoty. Ale można go sobie popróbować w małych ilościach i nie przepłacać, tylko drodzy, drodzy nasi słuchacze, zwróćcie uwagę, jeśli byście mieli ochotę kupić sobie kawior, żeby no nie był to właśnie zamiennik, bo to wciąż też jest bardzo ładnie opakowane, no ale to nie będzie smakowało jak należy, więc jeśli coś kosztuje też niespecjalnie dużo, to uważajcie, bo na wielu serwisach internetowych sprzedaje się kawior. Jeśli nie dostaniecie go w tych miejscach, gdzie jest on absolutnie fundamentem do, do choćby blinów właśnie, to należy na to po prostu uważać. A dodaje on oczywiście śruby takim blinom w sposób zdecydowany. Więc to jest fajna, fajna rzecz. Są też bliny z bryndzą i jeszcze mamy różne inne pomysły mięsne, grzybowe, bo te bliny można oczywiście zamykać, zapiekać. Wszystko można z tym de facto zrobić, no nie?
Ja, ja pewnie bym jadła na słodko, śmietanymi owocami, ale ja jestem tą, ja zawsze tą słodką stroną ciasta.
Na słodko jednak. <laughs> Słodka strona ciasta przemawia do ciebie najbardziej.
<laughs>
No więc tak, czy my tutaj jeszcze mamy jakąś ciekawostkę blinową, jeśli chodzi o przepisy? Wydaje się, że z grubsza wprowadziliśmy Was w świat tego bardzo ciekawego produktu i bardzo powszechnego w Rosji. Jest specjalna sieć nawet restauracji rosyjskich, nazywa się Teremok. Tam można masę różnego rodzaju konfiguracji blinowych zdobyć, zjeść, wcale w fajnych, przystępnych cenach i super pyszne, bo za każdym razem one są na oczach niemalże produkowane, co jest, uważam, wielką wartością w ogóle życia takiego, nawet szybkiego jedzenia, że widzisz, co ci podają i z czego to jest robione. No i koniec w takim razie. Jesteśmy po blinach i jeszcze czekają nas bardzo ciekawe, nowe produkty kuchni wschodu, na przykład zupy. Jeszcze do nich wrócimy. A jak ktoś by chciał nam postawić kawę, można to zrobić przez internetowe różnego rodzaju zabiegi, to jest taki serwis Buy Coffee to i tam jesteśmy. Bardzo zachęcamy do takiego malutkiego, malutkiego datku. Ja jestem zawsze na kawę chętny. Dzięki serdeczne.
Dzięki, cześć.
Cześć.
Молодец! За тебя! Хорошо, дорогой! Давай, давай. Картошечки кому заливной, кому? Кому языка? Языка. О, Нюр, иди сюда. Я против.